Uwaga, widzowie! Zapnijcie pasy na przełomowe odkrycie, które wywoła szok w społeczności seniorów w kraju. Dzisiaj ujawniamy rządowe ogłoszenie, które może zmienić sytuację finansową milionów emerytów. Czy jesteś gotowy odkryć, jak twoje złote lata staną się znacznie jaśniejsze? To nie jest po prostu kolejna wiadomość, to moment zmieniający życie, który może oznaczać tysiące dodatkowych dolarów w twojej kieszeni. Wyobraź sobie, jesteś seniorem, który spędził dziesięciolecia przyczyniając się do rozwoju naszego społeczeństwa, pracując niestrudzenie, a teraz stawiając czoła trudnemu krajobrazowi gospodarczemu rosnących kosztów i niepewnej przyszłości finansowej. Ciągłe zmartwienie o wiązanie końca z końcem, stres związany z wyciąganiem każdego grosza to była brutalna podróż. Ale dziś wszystko się zmienia. Rząd właśnie wprowadził rewolucyjną politykę indeksacji emerytur, która obiecuje być przełomem dla seniorów w całym kraju. Nasze ekskluzywne dochodzenie ujawnia kompleksowy plan, który wykracza daleko poza tradycyjne korekty emerytur. Mówimy o wieloaspektowym podejściu, które zajmuje się rzeczywistymi wyzwaniami, z jakimi boryka się nasza populacja seniorów. To nie jest tylko stopniowa zmiana, to radykalne przeobrażenie sposobu, w jaki wspieramy naszych najbardziej doświadczonych obywateli. Od dostosowań kosztów utrzymania po innowacyjne mechanizmy ochrony finansowej, ta nowa polityka stanowi sejsmiczną zmianę w podejściu rządu. Zanurzmy się głęboko w zawiłych szczegółach tego przełomowego ogłoszenia. Nowa strategia indeksacji emerytur rządu opiera się na trzech podstawowych filarach: kompleksowej ochronie ekonomicznej, adaptacyjnym wsparciu finansowym i uznaniu nieocenionego wkładu seniorów w nasze społeczeństwo. Każdy element został skrupulatnie opracowany, aby zapewnić maksymalne korzyści i stabilność emerytom, którzy tak wiele dali przez całe swoje życie. Pierwszy filar koncentruje się na dynamicznych dostosowaniach kosztów utrzymania, które naprawdę odzwierciedlają rzeczywiste wyzwania ekonomiczne, z którymi mierzą się seniorzy. W przeciwieństwie do poprzednich sztywnych systemów, to nowe podejście wprowadza elastyczny model indeksacji, który reaguje w czasie rzeczywistym na wahania gospodarcze. Skoki inflacji? Nieoczekiwane naciski ekonomiczne? Ten nowy system zapewnia ochronę wartości emerytur, utrzymując siłę nabywczą i godność finansową seniorów. Trzeci filar jest prawdopodobnie najbardziej rewolucyjny holistyczne podejście, które uznaje seniorów nie tylko za odbiorców wsparcia, ale także za nadal wartościowych członków naszego ekosystemu społecznego. Nowa polityka obejmuje przepisy dotyczące kontynuacji edukacji, możliwości pracy w niepełnym wymiarze godzin i programy zaangażowania społecznego, które pozwalają seniorom zachować poczucie celu i wkład ekonomiczny.
Przeanalizujmy liczby, które sprawiają, że to ogłoszenie jest tak niesamowite. Wstępne prognozy sugerują, że przeciętny senior może otrzymać dodatkowe 3500 do 5000 dolarów rocznego wsparcia dzięki tym nowym środkom indeksacji. Dla wielu emerytów zmagających się ze wzrastającymi kosztami opieki zdrowotnej, rachunkami za media i codziennymi wydatkami stanowi to koło ratunkowe, które może zasadniczo zmienić ich jakość życia. Ale dlaczego teraz? Nasz zespół śledczy odkrył złożone ekonomiczne i społeczne uzasadnienie stojące za tym bezprecedensowym posunięciem. W obliczu starzejącego się społeczeństwa i rosnących wyzwań ekonomicznych rząd zdaje sobie sprawę, że wspieranie seniorów to nie tylko moralny nakaz, ale także krytyczna strategia ekonomiczna. Zapewniając solidne wsparcie finansowe, nie tylko pomagamy jednostkom, wzmacniamy całą strukturę ekonomiczną naszego kraju. Harmonogram wdrażania jest równie imponujący. Począwszy od następnego kwartału fiskalnego zmiany te będą wdrażane systematycznie, zapewniając płynne przejście dla milionów emerytów. Szczegółowe pakiety informacyjne zostaną wysłane do wszystkich zarejestrowanych seniorów, zapewniając przejrzyste, łatwe do zrozumienia wskazówki dotyczące tego, w jaki sposób te nowe przepisy wpłyną na ich indywidualną sytuację finansową. Bądźcie czujni, oglądajcie dalej i przygotujcie się na całkowitą transformację waszego zrozumienia wsparcia seniorów. To coś więcej niż nowina, to moment, który zostanie zapamiętany jako punkt zwrotny w sposobie, w jaki cenimy i wspieramy naszych najbardziej doświadczonych obywateli. Nie można przecenić międzynarodowych implikacji tej strategii indeksacji emerytur. Globalni eksperci ekonomiczni już opisują to jako potencjalny model dla innych krajów zmagających się ze starzeniem się populacji i stabilnością gospodarczą. Nasz zespół badawczy przeprowadził analizy porównawcze z systemami emerytalnymi w Europie, Ameryce Północnej i Azji, a wyniki są przekonujące, to podejście stanowi skok kwantowy w strategii zabezpieczenia społecznego. Rozważ innowacje technologiczne osadzone w tej nowej polityce. Jesteśmy świadkami integracji zaawansowanej analizy danych i predykcyjnego modelowania ekonomicznego w celu stworzenia dynamicznego, responsywnego systemu emerytalnego. Algorytmy uczenia maszynowego będą stale oceniać warunki ekonomiczne, umożliwiając niemal w czasie rzeczywistym dostosowania, które chronią stabilność finansową seniorów. To nie jest tylko zmiana polityki, to rewolucja technologiczna w zakresie wsparcia społecznego. Przyjrzyjmy się bliżej osobistym historiom stojącym za tymi liczbami. Poznaj Margaret Thompson, 72-letnią emerytowaną nauczycielkę z małej społeczności wiejskiej. Przez lata Margaret zmagała się z pokryciem kosztów leczenia i utrzymaniem skromnego domu. Zgodnie z nowym modelem indeksacji będzie otrzymywać dodatkowe $4200 rocznie koło ratunkowe, dzięki któremu będzie mogła sobie pozwolić na niezbędne leczenie i utrzymanie domu bez ciągłego niepokoju finansowego.
Albo weźmy Roberta Harrisona, 68-letniego byłego pracownika fabryki, który myślał, że nigdy nie będzie mógł pojechać na wakacje z rodziną, o których marzył od dziesięcioleci. Te nowe przepisy oznaczają, że teraz może zaplanować długo oczekiwaną podróż, stymulując nie tylko swoją osobistą jakość życia, ale także przyczyniając się do lokalnej gospodarki turystycznej. Każda indywidualna historia przedstawia szerszą transformację ekonomiczną i społeczną. Komponent opieki zdrowotnej tej polityki zasługuje na szczególną uwagę. Uznając, że koszty leczenia stanowią znaczne obciążenie dla seniorów, rząd zintegrował specjalistyczne mechanizmy wsparcia opieki zdrowotnej bezpośrednio z ramami indeksacji emerytur. Oznacza to nie tylko wsparcie finansowe, ale kompleksowe podejście do dobrego samopoczucia seniorów, które uwzględnia zarówno wyzwania finansowe, jak i związane ze zdrowiem. Nasz zespół śledczy odkrył dodatkowe warstwy polityki, o których nie informowano szeroko. Zostanie powołana specjalna grupa zadaniowa, która będzie stale oceniać i udoskonalać model indeksacji, zapewniając, że pozostanie on adaptacyjny do zmieniających się krajobrazów gospodarczych. To nie jest statyczna polityka, to żywa, oddychająca strategia ekonomiczna, która będzie ewoluować wraz z potrzebami naszej populacji seniorów. Efekty uboczne gospodarki będą sięgać daleko poza poszczególnych seniorów. Zapewniając bardziej solidne wsparcie finansowe, stymulujemy lokalne gospodarki. Zwiększona siła nabywcza oznacza więcej pieniędzy krążących w społecznościach, wspierających lokalne firmy, tworzących cnotliwy cykl gospodarczy, który przynosi korzyści wszystkim. To jest strategia makroekonomiczna w jej najbardziej inteligentnej i współczującej formie. Porozmawiajmy o liczbach, które zwalą cię z nóg. Wstępne prognozy ekonomiczne sugerują, że ta polityka mogłaby wstrzyknąć szacunkowo 3,2 miliarda dolarów bezpośrednio do lokalnych i regionalnych gospodarek rocznie. To nie tylko wsparcie dla seniorów, to ogromny pakiet stymulacji gospodarczej ukryty pod postacią strategii indeksacji emerytur. Ale nie chodzi tylko o pieniądze. Ta polityka stanowi głęboką zmianę filozoficzną w sposobie, w jaki postrzegamy starzenie się i przejście na emeryturę. Seniorzy nie są już postrzegani jako obciążenie ekonomiczne, ale jako wartościowi, wnoszący wkład członkowie naszego ekosystemu społecznego. Zintegrowane programy wsparcia zapewnią możliwości dalszej nauki, zaangażowania społeczności i znaczącego uczestnictwa. Sektor technologiczny jest szczególnie podekscytowany potencjałem tej polityki. Zostaną ustanowione specjalne dotacje i mechanizmy wsparcia, aby pomóc seniorom uczyć się i dostosowywać do technologii cyfrowych, niwelując luki technologiczne między pokoleniami. Wyobraź sobie seniorów nie tylko otrzymujących wsparcie, ale aktywnie uczestniczących w gospodarce cyfrowej, to wizja napędzająca to rewolucyjne podejście.
Instytucje edukacyjne opracowują również specjalistyczne programy dostosowane do tych nowych polityk. Inicjatywy współpracy zapewnią seniorom możliwości dalszej nauki, rozwoju umiejętności, a nawet potencjalne możliwości pracy w niepełnym wymiarze godzin. To nie jest tylko wsparcie, to wzmocnienie w najprawdziwszym tego słowa znaczeniu.